W kolejnym odcinku na moim kanale z Goat Simulator 3. Dzisiaj będziemy kontynuować naszą misję. Chcieliśmy, oczywiście przepraszam Was, ale w poprzednim filmiku, jakby to powiedzieć, nagrywarka. Zapomniałem włączyć dźwięku systemowego i dźwięku z mikrofonu. Dlatego nie było mnie słychać. Przepraszam. A teraz sobie zagramy z głosem, tym razem. Kontynuujemy naszą grę, a naszą misją jest zdobycie kostiumu drwala. O którym oczywiście nie powiedziałem, ale nie było tego słychać. Bo chciałem zrobić kostium drwala, a już mam kostium pracownika zoo. Więc, a w ogóle tak was przepraszam, bo ja dzisiaj się strasznie źle czuję i dlatego mam taki dziwny głos, jakbym miał zatkany nos, bo serio mam zatkany. I mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać. I polecam wam obejrzeć mój poprzedni filmik, jest naprawdę ciekawy. No, przepraszam was serio, że tak wyszło, że nie ma mojego głosu, ale przynajmniej gameplay jest, co nie? Więc teraz tak, załączamy sobie nasz Goat Simulator i będziemy sobie jechać do miasta. Traktorem? Nie wiem. Nie wiem do końca, czy traktorem jechać. Nie. Ach. Niech będzie. Bliżej jest. Jak chcecie więcej takich filmików tej z serii Goat Simulator, dajcie znać w komentarzu. Bo mi w sumie tylko zależy na tym, żeby w ogóle ktoś mnie oglądał, żeby lubił mnie, tak jak to było z serią, jak nagrywałem serię Druga Wojna Światowa w PF Launcherze. I po prostu chciałbym, żeby ktokolwiek mnie oglądał. A i przepraszam was za lagi, po prostu mój telefon jest trochę słaby. Ale jak dostanę nowy, to na pewno będzie o wiele lepiej. Jesteśmy już w dużym mieście, tu mamy oczywiście Swekiję, czyli tak zwaną Ikeę w Goat Simulator. Oczywiście my pojechaliśmy sobie inną stroną do miasta, ale my tym razem nie jedziemy do miasta. Przy okazji mogę wam jeszcze pokazać Swekiję. Swekija. I tutaj można było zdobyć znajdźkę, ale oczywiście już ją wziąłem. Tak wygląda nasza Ikea. No więc tak, my sobie w ogóle teraz pojedziemy w górę.
No. Jak tutaj było w poprzednim filmie, znaleźliśmy wielką stopę. Bo była taka misja, żeby znaleźć wielką, wielką stopę, ale my jej nie znaleźliśmy. Znaczy znaleźliśmy ją, ale nie mogliśmy jej w ogóle potem znaleźć, jak ją wyrzuciliśmy, nie wiadomo gdzie. Widziano wielką stopę, ja o tym wiem. Dlatego teraz idziemy ją poszukać i nawet wiem, gdzie ona była. Wiem, gdzie ona była. Ona była gdzieś tu, tak. Taki z dużymi stopami. Udowodnij tego, czego się nie da udowodnić. I tutaj było tędy. Ja widziano wielką stopę. Czy my mamy wielkie stopy? Halo, ja tego nie chcę. Proszę bardzo. Kroksy kupić? Nie, wolę swoje królicze buciki.
Why me? Scary goat.
No Scary Goat. Już 4 minuty filmu minęły, a my jesteśmy już nawet całkiem daleko od naszej wioski. Znaczy naszej farmy. Hipisi! My chcemy iść do drwala. Tutaj można było znaleźć to. Pocięła mnie piła. Aha, ale tutaj możemy znaleźć przecież to. To musi gdzieś tu być. No halo, gdzie to może być? Może tu? Mamy kolejną znajdźkę. Dobra, tu nic nie ma. Ale gdzie my możemy to znaleźć? Z tym drwalem jestem okej. A! Ja wiem, o co trzeba zrobić. Jestem drwalem, jestem okej. Tu trzeba znaleźć dwóch drwali i dać ich pod prąd. To takiego typa bierzemy za język.
Ah, that hurts.
Bierzemy, liżemy go. I będziemy drwalem, ale potem sobie zmienimy na kostium zoo. Dawaj, pierwszy tam. Przyprowadź drwali, by naprawili maszynę. Raczej oni tego nie naprawią, tylko sobie sami siebie pod prąd dadzą. Dawaj. To jest dziewczyna? Tak. 6 minut nagrywania. Ej, to jest mój rekord, odkąd tak No dawaj, idziesz mi. Jestem drwalem, jest okej. No i misja udana. Myślę, że możemy zostawić hipsterskie ciuchy. Myślę, że możemy zostawić te nasze ciuchy. Ale jak na razie są fajne. Chciałem je zrobić, bo są fajne. Lecz zmienię je na po prostu mój... Gdzie ja to mam? O, tu jest. Ok. No już możemy wracać do domu. 10 minut nagrywania zajęło mi to 1 gigabajt. Musimy się streszczać jak najszybciej. Hipsterzy! Ale przynajmniej udowodniliśmy, że Wielka Stopa istnieje i znaleźliśmy ciuchy. No i tutaj jest zamknięta ta Wielka Stopa. Tak. A teraz musimy zlecieć na naszej lotni z tego oto miejsca tutaj. Może być nawet stąd. No dawaj. Proszę cię. No i lecimy sobie do domu. Chyba pojedziemy sobie tym busem, czy tam, jak to się nazywa, tą ciężarówką, vanem ze Spec Hill. O ile ona tu jest. No i oczywiście, że jest. O, przepraszam was, ktoś do mnie dzwoni. Witam was ponownie, niestety musiałem przerwać, bo tata do mnie zadzwonił. W nie aż tak ważnej sprawie, ale no to po prostu była taka osobista sprawa. Teraz wiem, że tam zacząłem, tam skończyłem nagrywać, znaczy zatrzymałem nagrywanie, ale powtórzymy, bo mi się po prostu taki autozapis zatrzymał właśnie od tamtego momentu. No i tutaj właśnie teraz mamy zapis. Sztuka dla sztuki, pomóż stworzyć rzeźbę. Gdzie ty to niby widzisz? Patrzcie, jakie triki. Tony Hawk.
W ogóle to mi się kojarzy z Tonym Hawkiem. To. Grind. Grinduję jak Tony Hawk normalnie. Dobra, jedziemy vanem ze Swekii do domu. Bo my już zrobiliśmy misję Swekija. <laughs> Bardzo pomysłowa, kreatywna nazwa, wiecie? Bardzo kreatywna. A my więc tak, my już będziemy jechać. Dzięki, że oglądaliście, naprawdę super jest w ogóle dla kogoś w ogóle nagrywać, że ktoś podziwia kogoś starania, nagrywania. Ludzie, ja staram się mieć dobry humor do nagrywania. Dzisiaj jest jeden z lepszych humorów, jakie w ogóle nagrywam. Znaczy, no, jeden z lepszych dobrych humorów, które mam podczas nagrywania. Nie wiem, czy zaparkować tą Swekiję u mnie w szpitalu. Dobra, kuski, nie przestraszcie się. To tylko ja, wasza kuzynka Koza Jadwiga. Wiem, że to wziąłem od Karolka, ale bo ja nie mogłem się powstrzymać. Dobra, to już będzie koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Następnym razem będę grał z moim bratem. Oczywiście prosiłem go dzisiaj, żeby zagrał ze mną, ale oczywiście jemu się nie chciało. Ale co nic, będzie następnym razem, więc mam nadzieję, że następnym razem będziecie i pozdrawiam. Elo.